Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PiroFanPL. Witam w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy unboxing i będzie to po raz kolejny unboxing ze sklepu Pirozone. Na początku chciałbym Was zaprosić, polecić Wam linki w opisie. Jak już mogliście się dowiedzieć z kanału informacji, że nawiązałem z tym sklepem współpracę. Z moim kodem PiroFanPL daję Wam 13% rabatu, także polecam tam zrobić jakieś zakupy i wykorzystać mój kod, bo to rozwija mój kanał. Także już nie przedłużam, zabieram się za te dwie duże paczki. Zaczynamy od karteczki z kodem rabatowym. Dobrze, to sobie może się przyda. Taka karteczka, więc rzucimy ją na razie tutaj, później się ustawi. Moi drodzy, zaczynamy od takiej wielkiej wyrzutni. Moment. Dobrze. Pierwszą wyrzutnią jest to wyrzutnia Punisher od Pyromaxa, 25 strzałów, 50. No i tak, to jest ta wyrzutnia. Bardzo ładne efekty ma. Także postawię ją tutaj. I lećmy dalej, moi drodzy. Mamy tutaj petardy bezgratisowe, tego nie zamawiałem. To dostałem w gratisie, to są petardy FP3. Proszę bardzo, tak wyglądają, całkiem duże. 1,8 grama na petardę, z tego co pamiętam. Tak jest, 1,8 grama na petardę i postawię je może, a niech sobie tak stoją. Albo nie, położę je, bo zaraz się przewrócę. Kolejnym gratisem są petardy Viper 1 białe. Chyba są jeszcze czerwone, z tego co pamiętam, bo nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak. Położymy je na FP3 i zobaczmy dalej. Tu jakiś kartonik. Dobrze, moi drodzy, mamy tutaj kolejny gratisik. Jest to wyrzutnia Big Bang Mars. Jak ktoś ze mną jest dłużej na kanale, to wie, że tą wyrzutnię już testowałem. Jeszcze bez formy recenzji, ale była wrzucana, więc jak ktoś chce, może Wam podlinkuję. Jak ktoś, to sobie zobaczycie, jak wypadła. Dobrze, moi drodzy, idźmy dalej. Idźmy dalej, bo to są ciekawe produkty. Mamy tutaj na to coś, co czekałem bardzo długo. Jest to wyrzutnia. Co tu się dzieje? A, dobrze. Mamy tutaj wyrzutnię Plutonium 239 z najnowszej partii. Już wiem po samej etykiecie, że to jest najnowsza partia. Tak, dojechała w końcu do Polski. I ją zamówiłem. Także postawię ją obok Punishera. I zaraz zobaczycie, co tu jeszcze zamówiłem ciekawego. I kartkę damy sobie na górę.
Mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze parę rzeczy. Mamy tutaj petardy Banger, 10 sztuk. Tak wyglądają, pokazuję Wam. Także widzicie, fajne gratisiki. O, tu położymy. I mamy tu jeszcze coś. Mamy tutaj, o, co to jest, ale gratisów. Cały woreczek, taki woreczek. Widzowie, o proszę. I widzę, że chyba coś podobnego, co ostatnio miałem. W pierwszym unboxing. Tak, mamy tutaj petardy żuki. Takie czerwone żuki, tak, już miałem ostatnio. Położymy sobie do petard. Mamy taką zapalniczkę. To jest chyba zwykła. Tak jest. Czarna. Ostatnio była, jak pamiętacie, biała, więc teraz mamy do wyboru do koloru będę miał czarną oraz białą. Tak wygląda. Połóżmy sobie tutaj. Co tu jeszcze mamy? Mamy takie coś do kluczy z logiem Pirozona, żeby sobie przyczepić. Tak wygląda. No też ostatnio chyba było, z tego co pamiętam. Położymy sobie tutaj wszystko. I to jeszcze nie koniec, widzowie. O, kolejny długopisik do kolekcji. <laughs> Już drugi. Także będę mógł sobie ten i chyba tu naklejki jeszcze mamy. Tak, dobrze widzę? Tak, moi drodzy, mamy naklejki. Taka jest pierwsza. Mam nadzieję, że widać. Oj, spadło, ale widzieliście. Taką chyba miałem ostatnio, taką białą. Widzieliście chyba, nawet wam pokazywałem, także, ale nie jestem pewny, czy taka sama. A tutaj mamy naklejkę z kanałem Luka Toniego, czyli osoby, która też współpracuje właśnie z Pirozonem. Serdecznie Cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. I mamy tutaj jakiś jeszcze gratis. Mamy tutaj, moi drodzy, diabełki. No klasyk, wiadomo, diabełki jak działają, wiadomo, fajna pierdółka dla dzieci. Dobrze, tutaj dam woreczek, tak to się prezentuje. Także możecie sobie pooglądać, a ja się zabieram za drugą paczkę. Karton idzie na bok. Uważam, bardzo dużo gratisów i bardzo ciekawe. No dobrze, moi drodzy. Tutaj mam, no jak widzicie, bardzo dużą wyrzutnię. Jest.
Moi drodzy, mamy tutaj wyrzutnię. Mamy to w końcu się udało dorwać do niej. Ludzie kochani, to jest ciężkie. Ile to waży? Nie, nie podniosłem do kamery. Moment. Jest to wyrzutnia. Nie tą stroną jak zwykle. No tak. Jest to wyrzutnia, moi drodzy. Fajna lata. 100 strzałów, 38. Ale się zmęczyłem. Moi drodzy, no to było cholernie ciężko otworzyć. Tak wygląda. Nie będę jej teraz otwierał. Później sprawdzę, wszystko się ten. No ładnie wygląda. No także, moi drodzy, jak widzicie, to było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Polecam zajrzeć do linków w opisie. Skorzystać z mojego kodu rabatowego w sklepie Pirozone. No i co, trzymajcie się, do następnego. Heja!